Cześć, witajcie. Zanim pokażę Wam hotel i okolice, sfilmuję po prostu, żebyście mieli jakiś pogląd taki z boku. To kilka słów na temat samego hotelu, obsługi, no i tak dalej, infrastruktury całej tutaj. Więc gdybyście chcieli tutaj przyjechać, to hotel nazywa się Titanic Royal. Takie dość ryzykowne, powiedziałbym, w nazwie miejsce, bo Titanic kojarzy się z katastrofą. No nie ma tu katastrofy. Hotel jest pięciogwiazdkowy, ale ci, którzy bywali w hotelach pięciogwiazdkowych, nawet w Polsce, w Grand Ruby na przykład, czy na Karaibach, na Dominikanie, to nie, to jest egipskie 5 gwiazdek. Wykończenia pewnych rzeczy i tak dalej, no nie są pięciogwiazdkowe. Natomiast jeśli chodzi o udogodnienia tutaj na miejscu, obsługa, jedzenie, to ok, jest w porządku. Jedna uwaga. Jak kupowałem tę imprezę, to Coral, bo z biurem podróży Coral przylecieliśmy tutaj całą rodziną. Coral reklamował, że jest to all inclusive w wersji ultra. To nie jest wersja ultra. Wersja ultra, przynajmniej tam, gdzie ja bywałem, a w paru miejscach byłem, również ultra, to oprócz jedzenia i picia i alkoholi z danego regionu, tutejszych tak zwanych, to są jeszcze inne, no te europejskie i światowe, nie? No tutaj nie, tutaj tylko dostaniecie alkohole, które są wyprodukowane przez tutejszych producentów. Nie są to najlepsze alkohole, tak krótko mówiąc. Jeżeli ktoś jest z Was amatorem, że tak powiem, dobrej whisky czy brandy, no to nie liczcie na to. Tutaj raczej jedzie się na drinkach i to proponuję brać drinki nie na bazie whisky, która jest taka sobie. Pierwszy dzień próbowaliśmy różnych drinków, więc proponujemy mojito i gin z tonikiem. Skoro jesteśmy już przy alkoholach, napojach, to powiem kilka słów na temat jedzenia. Dobre i bardzo obfite. No, ja jak podróżuję sam, to jest taka reguła, że jak wracam z podróży, to mam tak średnio 2 kilo mniej, jak przed wyjazdem. Jak jadę w takie miejsce jak to, jeszcze z rodziną, czy tylko z żoną, to po powrocie mam 2-3 kilo <laughs> do przodu. Ale słuchajcie, no po to jest taki odpoczynek, żeby popuścić po prostu pasa, zabawić się, zjeść to co dobre, a tutaj jest co wybierać. Ja i moja żona nie jemy mięsa. I jemy ryby, owoce morza, tudzież różne takie pochodne zwierzęce, czyli masło, śmietana. Nie jemy po prostu tylko mięsa, wołowina czy tam baranina, kury, tego nie jemy.
I tutaj mieliśmy co jeść. Dość duży wybór, jeśli chodzi o ryby. Owoce morza, jeżeli ktoś lubi, to też są. Poza tym na nowo odkryłem tutaj pewne potrawy, jak na przykład bakłażan, który w Polsce jest bardzo niedoceniany. Tutaj jest naprawdę bardzo smaczny i na różne sposoby robiony. Jest wczesne śniadanie, trochę takie późniejsze. Później jest lunch, później jest obiad, później jeszcze jest kolacja, późna kolacja, a w międzyczasie można jeszcze skoczyć na pizzę w jedno miejsce, gdzie przy tobie pan robi pizzę, bardzo dobrą zresztą. Są trzy restauracje à la carte, czyli wchodzisz, zamawiasz sobie z karty, coś kelner ci przynosi i spokojnie, spokojnie jesz. Tutaj odkryliśmy trzy takie. Jedna to jest grecka, w której byliśmy wczoraj. Zresztą moja żona tam urodziny obchodziła. Super niespodziankę jej zrobili kelnerzy. Weszli z tortem nagle, happy birthday to you, goście się dołączyli, no super, naprawdę. Oprócz tego jest chińska restauracja, moja ulubiona, oprócz tajskiej, która jest najlepsza, jest the best. To też jest à la carte, trzeba wcześniej sobie zamówić to, tak samo jak grecką. I oprócz tego jest jeszcze włoska, ale do włoskiej już nie zdążymy, bo akurat włoska jest tylko w niedzielę, a my przylecieliśmy w niedzielę i wlatujemy w niedzielę, więc raczej nie ma czasu na to. Także podsumowując, jedzenie jest wszędzie, w każdej ilości. Jak ktoś lubi słodycze, to super, naprawdę ekstra wybór. I bywają też takie dni tematyczne, bo bodajże przedwczoraj albo 3 dni temu przychodzimy na lunch, a tutaj ściana prawie cała założona sushi. Lubię sushi. Także pod tym względem duży plus. Teraz miejsce, gdzie się znajduje hotel, właściwie ten resort cały. No to znajduje się pośrodku niczego. Także jeżeli chcecie sobie tak pieszo, pieszo wyjść poza hotel, poza resort i pospacerować, no to można wzdłuż drogi, nie? To nie bardzo, ale jeżeli chcecie skorzystać na przykład ze zjeżdżalni, chociaż tu też są zjeżdżalnie, ale takie małe dla dzieci, codziennie, kilka razy dziennie bus wyjeżdża stąd i za darmo zawozi do hotelu, który jest no, kilkaset metrów stąd, jakieś pół kilometra. Też nazywa się Titanic, z tym, że inną końcówkę ma, nie Titanic Royal, tylko Titanic coś tam, nie będę wymyślał. I osoby, które mają tutaj wykupiony hotel, mają tam wstęp wolny. Dalej, obsługa. Bardzo miła, ale pamiętajcie, tutaj wszędzie króluje bakszysz. No bakszysz to jest taki napiwek po ich niemu. Z tym, że nie musicie dawać nie wiadomo jakich pieniędzy. Podpowiem wam jedną rzecz. Przyjechaliśmy tutaj, mieliśmy jeszcze 3 albo 4 godziny do zameldowania, więc dając w recepcji Paszport, wsadziłem 5 dolarów. To samo zrobił Tycjan, czyli partner mojej córki, bo oddzielny pokój mają. I pokój znalazł się bardzo szybko. Jak weszliśmy, to jeszcze były mokre podłogi, bo na szybko sprzątali. I dostaliśmy dwa apartamenty połączone ze sobą drzwiami. Także możemy wchodzić i wychodzić do siebie. Niektórzy twierdzą, że skoro zapłaciliśmy za imprezę, to nie będziemy dawać żadnych pieniędzy. To jest oczywiście wasz wybór, ale weźcie pod uwagę, że ci ludzie, którzy tutaj pracują, dla nich sama praca w takim miejscu to jest wygrana, że tak powiem, bo średni zarobek w Egipcie to jest 1300 zł. Więc jeżeli poświęcicie nawet, nie wiem, 20 dolarów na cały pobyt, żeby tu dać dolara, tam dać dolara, to wy nie zbiedniejecie, skoro jesteście w takim miejscu, a ci ludzie, no, mają dodatkowe środki do życia, prawda? Poza tym będziecie traktowani zupełnie inaczej. Oni mają niesamowitą pamięć do twarzy. Wystarczy w barze dać dolara na początku, z daleka do ciebie krzyczą po imieniu. Ja co przychodzę koło baru, to krzyczy barman: ej, Sylwester, Sylwester. Wczoraj byliśmy w restauracji greckiej. Moja żona miała akurat urodziny. I jak podali nam wino, no to stuknęliśmy się kieliszkami, wszystkiego najlepszego, a oni znają tutaj polski. Nie wszyscy, ale wielu zna bardzo dobrze język polski. I jeden z kelnerów zapytał, a kto ma urodziny? I córka pokazała na żonę. No jak już zjedliśmy wszystko, wchodzi deser, a mówimy, ale to jeszcze do tego deseru miały być lody i inne dodatki. A mówi, nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma. No okazało się, że chcieli, żebyśmy zjedli tort jeszcze, już nie dalibyśmy rady. Nagle gaśnie światło, wchodzi czterech kelnerów i zaczynają śpiewać Happy Birthday to you, tylko w ich języku. Na co wszyscy wokół goście również zaczynają śpiewać, ale każdy w takim języku, jakim zna tę piosenkę. No, super sprawa, naprawdę. Tyle na temat obsługi. Teraz minusy. Minusem na pewno jest Wi-Fi. Znaczy tutaj jest Wi-Fi, jest darmowe, można się zalogować podając numer pokoju i nazwisko, ale rwie strasznie internet. Jest słaby, po prostu internet jest słaby. Ja żałuję, że nie zrobiłem tak jak zwykle, gdy podróżuję sam, że nie kupiłem karty SIM na lotnisku, bo wtedy mam internet wszędzie i w każdej chwili. Mógłbym jeszcze parę innych przykładów podać, ale to nie są jakieś straszne takie niedogodności. Poza tym najważniejszym, największym plusem tego, jak się jedzie gdziekolwiek, to jest nastawienie. No ja jestem może naiwny albo <laughs> już taki mam charakter. Ja staram się widzieć we wszystkim strony te lepsze, dobre. I powiem Wam, że ludzie, z którymi mam do czynienia po raz pierwszy, nie, może to wyczuwają, bo też są bardziej przyjaźnie nastawieni. Niezależnie, czy to jest kraj muzułmański, tak jak tutaj zresztą, czy to jest buddyjski, czy jakikolwiek. No teraz wspominam o religiach, bo Religia często implikuje to, o jakie mądre słowo, jest związana z tym, w jaki sposób ludzie podchodzą do rzeczywistości. No tak po prostu jest. No, religii jest wiele na świecie, ale ludzie są wszędzie i wszędzie są źli i dobrzy. Ja mam zasadę, że nie dzielę, nie kategoryzuję ludzi. Przynajmniej staram się. Dobra, schodzę na tematy związane z hotelem. Za chwilę postaram się przejść po hotelu tak od wejścia poprzez te wszystkie pomieszczenia. Baseny, no nie powiedziałem o basenach. Basenów jest, nie liczyłem, ale wystarczająco na tę ilość osób. To tak mniej więcej w skrócie, jeśli chodzi o hotel. A teraz czas na spacer. No, taki teraz mały spacer po hotelu. To jest wejście. Miejsce do odpoczynku. Lobby hotelowe. Tutaj hello. Tu już czekają nowi użytkownicy hotelu. Recepcja. Pamiętajcie, chcecie lepsze pokoje i od razu $5 do paszportu. To jest ogólnie taka strefa wypoczynkowa i poczekalniowa. I idziemy dalej. Kolejne miejsce do relaksu. No takich miejsc tu nie brakuje, naprawdę. Nie ma takiej sytuacji, że nagle nie masz gdzie usiąść i co ze sobą zrobić. Nie ma takiej opcji. Tu na wprost widzicie takie wejście, Conference Room, Clinic Toilet. Tam jest spotkanie z przedstawicielem biura podróży Coral. Znowu miejsce do tego, żeby sobie usiąść, napić się kawy, wypić drinka. No, dzieci krzyczą, ale mam nadzieję, że mnie słyszycie. W tym miejscu jest bar, który jest 24 godziny na dobę czynny. Tu zawsze można wypić kawę, drinka, napój, sok, cokolwiek. Jeżeli ktoś chce wypić sobie kawę na zewnątrz, to wzdłuż tego pomieszczenia są również balkony. Tu mamy salon gier. Coś dla dzieci. Ale z tego co wiem, to część z nich jest dodatkowo płatna. Te wrzutowe z monetami.
Schodami ruchomymi w dół i w lewo i w prawo są posiłki wydawane. To jest główne miejsce, gdzie są wydawane wszystkie posiłki, te, które nie są à la carte. Nie będę chodził teraz między posiłkami, nie będę filmował, bo ludzie mogą sobie tego nie życzyć. Tu jest wyjście na zewnątrz, gdzie są baseny. A, dobra, wrócimy wyżej. VIP Lounge. Wczoraj tutaj był koncert, pani grała na pianinie i trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dobrze grała. Trudne bardzo utwory. To jest taka nasza codzienna droga stamtąd, czyli z posiłków. Gdy wracamy do siebie, do pokoju, żeby się przebrać. No i tu jest taki wewnętrzny pasaż ze sklepami. Proszę bardzo, biżuteria. O, znowu biżuteria. <laughs> Okulary, kosmetyki, co kto chce. No i sklepy z pamiątkami. Ja już tutaj kupiłem do swojego miejsca, do swojego azylu podróżniczego pamiątki. Hello! Jest coś w stylu kiosku ruchu, czyli papierosy, fast food i takie inne gry, zabawy. No. Hello. Tutaj kupiliśmy pamiątki. Wybór jest duży. Dobrze, dobrze. Where is your friend? Okay. Bye. Hotel też w stylu takim egipsko-arabskim, że tak powiem. Ciekawostka właśnie, bo dominującym językiem w Egipcie jest język arabski, ale Egipt nie jest, znaczy teraz <laughs> może już i jest, ale nie był krajem arabskim. Z tego, co się dowiedzieliśmy podczas wycieczki, 500 lat trwała asymilacja, że tak powiem, asymilacja Egipcjan do tego, żeby stali się krajem arabskim i żeby wprowadzić muzułmaństwo. Tutaj nie było islamu. I przez 500 lat no, kraj się zmienił. W tej chwili wszyscy mówią po arabsku. Biurki. Dzień dobry.
Tak, też jutro wyjazd. I tu jest pokój nasz, a tu jest pokój młodych. No to dalszy ciąg rekonesansu po hotelu. No tutaj komentarz chyba zbyteczny, każdy widzi, co jest. No zapomniałem dodać, że oprócz tych miejsc z jedzeniem jest jeszcze jedno, gdzie jest posiłki grillowane. Jeden z basenów. No zazdroszczę im tej trawy, ale ona jest codziennie podlewana. Nie będę tam szedł, bo trochę kawałek, ale jak zerkniecie tam, gdzie wiszą takie firanki, że tak powiem, to jest estrada. I tutaj co wieczór odbywają się różne gry, zabawy dla dzieci, tańce, występują animatorzy. Przedwczoraj był tutaj człowiek, który świetnie udawał Michaela Jacksona. <laughs> Zrobili cały koncert Michaela Jacksona. I od razu odżyły wspomnienia, bo razem z Asią byliśmy na koncercie w Warszawie, na lotnisku Bemowo. To był jedyny koncert, który dał Michael Jackson w Polsce. Kiedyś to było coś. Pomijam te wszystkie sprawy obyczajowe związane z nim. Jak się Wam podoba? No tutaj tak, kolejny basen, tam kolejny. No nic dziwnego, że nie liczyłem. Tu jest fajne miejsce. Jeżeli dostaniecie taki pokój, ale to jest chyba już za specjalną opłatą, macie bezpośrednie wyjście ze swojego pokoju do takiego baseniku. Z tym, że pływać tu nie można, nurkować też nie. Wszędzie są napisy, o, zresztą tam widać no jumping. Ale rano tak schłodzić się. Kawka. Jak ktoś umie wypoczywać, to wszędzie wypocznie. Rośliny oczywiście zadbane, takie, które u nas głównie w doniczkach rosną, a tutaj jako normalne rośliny ogrodowe. Nie wiem, na ile mnie słyszycie, co prawda mam mikrofon krawatowy, ale jednak wieje.
Fortunately, I don't know.
No tak, nie wspomniałem o plaży. No przy hotelu oczywiście jest plaża i są parasole w stylu typowo karaibskim, czyli takie ze słomianą strzechą. Klub Moana, który dopiero chyba powstaje, bo widać w środku coś się dzieje. Poza parasolami na plaży są takie, nie wiem jak to nazwać, takie altany przewiewne z materiału. Widzicie zresztą. Pasaż, taki dość krótki pasaż wzdłuż plaży, ale jest, można się przespacerować. No bar na plaży również jak najbardziej. Huśtawki kanapowe, fotele workowe. A co kto chce i co kto lubi. W oddali widać morze. Gdy jest odpływ, wczoraj był odpływ, to się cofnęło jakieś 200 metrów może. Na końcu pasażu, który jest wzdłuż plaży, jest restauracja grecka, którą właśnie widzicie. Tutaj właśnie wczoraj mieliśmy kolację, gdzie obchodziliśmy urodziny mojej żony. Obok niej znajduje się punkt, gdzie można sobie zamówić pizzę. Pan robi na miejscu pizzę na nasze zamówienie ze składników, jakie chcemy. Tutaj jest miejsce, w którym można sobie zamówić różne imprezy. Można sobie popłynąć na wyspę. Właśnie tutaj wczoraj zrobiliśmy kurs na wyspę razem ze snorklingiem u tego pana, który tutaj właśnie przy telefonie jest. <laughs> Hello. Hello. I tu nawet możemy zobaczyć miejsce, jak to wygląda. No ja nie pojechałem niestety, nie popłynąłem, ale Asia z Tymkiem tam są i właśnie przeżywają takie życie.
Ładna rafa. Ładna rafa tam, kolega.
Ładna rafa.
Ładna rafa tam, a tam huśtawka na plażę, bardzo fajna wycieczka, naprawdę.
Możesz się zareklamować teraz w polskim internecie.
Dziękuję. Naprawdę?
No.
A no, ja mi tutaj z hotelu tutaj Titanic Royal mam fajną wycieczkę na statek, na szczególnie dni, na delfin show, nurkować spoko też.
Snorkeling.
Tak, i masz też wielbłądy na pustyni, na konie też.
No super.
Dobra cena, cały czas tutaj.
Także jak będziecie, skorzystajcie, my skorzystaliśmy.
Tak. Miłego dnia, kolega.
Cześć. Hej.
Na razie.
No i w ten sposób obejrzeliśmy mniej więcej całość okolicy tego resortu, czyli hotel, plażę. A teraz idę do mojej żony, która już od 3 chyba godzin sama się smaży. Zaraz ją zabiorę, pójdziemy coś zjeść. Mam nadzieję, że słyszycie mnie dobrze, bo mam krawatowy mikrofon, ale jednak wieje tutaj i mogą być pewne zakłócenia. Jeżeli tak, to przepraszam. Ale nie postanawiam się poprawić, bo nie mam władania nad wiatrem. Pozdrawiam, hej! Obejrzeliśmy sobie hotel i teraz jeszcze parę informacji dla tych, którzy poza opalaniem, pływaniem w basenie, drinkami z palemką i tak dalej, <clears throat> chcieliby jeszcze coś zobaczyć, gdzieś pójść, pojechać. No tacy włóczykije jak ja. To oczywiście jest taka możliwość, jest dodatkowo płatna. I o tym jest mowa zaraz po tym, jak przyjedziemy do hotelu. Następnego dnia jest spotkanie z rezydentem. Jest to Egipcjanin, który świetnie mówi po polsku. Tak zrozumiecie wszystko, dokładnie wszystko. I jest mowa o tym, gdzie można pojechać, jakie atrakcje zobaczyć. Jest ich kilka. Wspólnie skorzystaliśmy z jednej takiej, którą miałem w głowie, Tycjan zresztą też, jeszcze przed wyjazdem, czyli Karnak, Dolina Królów, no i te wszystkie atrakcje związane z tym miejscem. Czyli dowiedzieliśmy kilka grobowców. Zresztą, kto z Was będzie chciał zobaczyć, gdzie byliśmy, zapraszam do innego filmu, który również publikuję. Oprócz tego można do Gizy pojechać lub polecieć. Z tym, że to jest dość daleko. Podróż samolotem jest kosztowna, to jest droga, bo to jest ponad około 1200 zł od osoby, jeżeli mamy lecieć samolotem, ale jesteśmy praktycznie w ciągu 2 godzin, bo jeszcze odprawa i tak dalej. W tej chwili Tycjan, Asia i Tymek są na jednej z tych atrakcji, czyli podróż statkiem na wyspę, która jest niedaleko stąd. I tam jest snorking, czyli dostajecie rurkę, możecie zanurzyć głowę i pływacie lub nawet chodzicie <laughs> po dnie i oglądacie rafy koralowe, ryby, które tam są. No to się na pewno Tymkowi spodoba, bo no, dzieciom się to podoba. Do wyboru są jeszcze inne atrakcje, no ale jeżeli będziecie tutaj, to na pewno każdy z Was będzie chciał wybrać coś innego, bo można pojechać sobie na zakupy do Hurgady. Właśnie nie powiedziałem, że jesteśmy w miejscowości Hurgada, z tym, że na takich peryferiach, że tak powiem. Natomiast jeżeli chcecie pójść do na bazar, do sklepów, zrobić zakupy. To te podstawowe można zrobić przy hotelu lub w samym hotelu. No z tym, że z tego, co widzę, to ceny są tutaj takie... Targujcie się. W hotelu mocno się targujcie. 40% zbić można bez niczego i to jest i tak dla nich bardzo dobry zarobek. No powiem o tym, no, ci, którzy byli w Afryce czy w Azji, w niektórych państwach Azji, to wiedzą o tym, ale uzbrójcie się w cierpliwość, jeśli chodzi o naganiaczy, ja ich tak nazywam, ale chodzi o to, że idziesz na targ, czy nawet wzdłuż jakiegoś pasażu ze sklepami, to ci ludzie wychodzą i prawie na siłę cię ciągną do swojego straganu. Nie wchodźcie w jakiekolwiek rozmowy, wymianę, a nawet najmniejszą wymianę zdań. No, może to zabrzmi tak trochę nie bardzo z mojej strony, ale ignorujcie. No thank you, idziecie dalej. Wzrok przed siebie. Jeżeli tylko się odwrócicie i popatrzycie, no to zaraz was okrążą i będą szli 200 metrów za wami. No to jest taki minus, ale z drugiej strony, no słuchajcie, oni z tego żyją, więc może na niektórych turystów to działa. Mnie to zniechęca. Moją żonę to odstręcza wręcz. No ale no takie życie. Jutro powrót. O tej godzinie będziemy już w samolocie i wracamy. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, również od swojej rodziny, której tutaj akurat nie ma w tej chwili. I do zobaczenia. Pozdrawiam, hej.